Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Urszula Adamczyk, dzień dobry, witam Państwa w audycji Gość Radia 7. Dzisiaj gościem naszym jest Mariusz Gębala, wójt gminy Wieczfnia Kościelna. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
No i zgodnie z naszym ostatnim zwyczajem zaczynam od pytania o zdrowie.
Zdrowie mogę powiedzieć w najlepszej kondycji.
Oby tak zostało, panie wójcie, jak najdłużej.
Mam nadzieję, że tak zostanie.
A jak sytuacja wygląda w urzędzie gminy? Jak zdrowie pracowników, jak w tym momencie urząd funkcjonuje i pracuje, bo mnóstwo urzędów na terenie powiatu mławskiego po prostu musiało się zamknąć na jakiś czas.
No u nas sytuacja jest podobna. Można powiedzieć, że wśród pracowników nie ma osób chorych. Natomiast tak jak większość urzędów, pracujemy w systemie, można powiedzieć, hybrydowym. Część pracowników na zdalnym, część stacjonarnie. W każdym bądź razie wymieniamy się, żeby ta rotacja była, żeby nie powodować jakichś sytuacji, które by były zagrożeniem dla zdrowia pracowników i też interesantów.
Czyli mieszkańcy gminy wszystko załatwią w urzędzie?
Oczywiście mieszkańcy załatwią każdą sprawę, jeżeli nie bezpośrednio, no to można umówić się na telefon, można wysłać maila, a jeżeli jest taka potrzeba pilna, również to spotkanie może się odbyć przy zachowaniu norm sanitarnych.
Wszyscy samorządowcy mówią i powtarzają podczas naszych rozmów, że to jest naprawdę szalony i dziwny rok, ale mimo to pracować trzeba, inwestycje trzeba prowadzić. No i chyba to samo przyświeca gminie Wieczfnia Kościelna, ponieważ udało się zrealizować chyba większość planów, które były w budżecie na ten rok. Jest pan zadowolony z tego roku?
Oczywiście pod kątem budżetowym jestem zadowolony, na pewno chciałbym więcej, ale mam też kilka takich sytuacji, które powodują, że jestem zadowolony. Zrealizowaliśmy wiele inwestycji. Być może nie są to inwestycje z najwyższej półki, które by były jakieś duże, które by powodowały, że byłyby znaczące. Natomiast patrząc na gminę, to trzeba powiedzieć, że gmina w tej chwili to jeden wielki plac budowy. Zwłaszcza ta część bezpośrednio tutaj stykająca się z miastem Mława, chociaż bezpośrednio nie graniczymy, bo nas oddziela jeszcze gmina Szydłowo. Te wielkie inwestycje, które nie zależą od gminy, no to w tej chwili wiadomo, że droga S7, która się buduje, która niedługo, najprawdopodobniej w 2022 roku się zakończy.
Mocno daje się we znaki ta inwestycja państwu?
No daje się we znaki, no bo jednak ruch jest, drogi, które nasze, które graniczyły, które w jakiś sposób dobiegały do tej starej siódemki, w tej chwili są poodcinane, więc są objazdy.
Niektóre już na zawsze, prawda? Będzie się trzeba przyzwyczaić do zupełnie nowej organizacji ruchu.
No niektóre na zawsze, tak. Tak. Zupełnie nowa organizacja ruchu, tak naprawdę to będziemy mieli na terenie gminy węzeł. Węzeł, który się nazywa Mława Północ, on jest zlokalizowany na terenie sołectwa Kuklin.
Mhm.
No i to jest taki centralnie położony węzeł, który będzie bezpośrednio służył mieszkańcom i będzie komunikacyjnie obsługiwał gminę.
Mieszkańcy narzekają, czy wiedzą, że to jest siła wyższa?
Jakie głosy dochodzą do pana?
No w tej chwili to jak na budowie. Jak jest okres realizacji, to też i narzekają, ale też zdaję sobie sprawę, że wielu tych mieszkańców przez wiele lat czekało na tę inwestycję, więc jak na budowie.
Mhm.
Trochę ponarzekamy, trochę ponarzekamy, a potem już będzie, uważam, że lepiej.
I wygodnie. Chociaż do sąsiada wiaduktem będzie trzeba pojechać, więc myślę, że też to da się we znaki, zwłaszcza mieszkańcom Kuklina. Więc to jest ta największa inwestycja, ale ona akurat jest realizowana przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. To co udało się takiego w tym roku zrealizować w Wieczfni, z czego jest pan szczególnie zadowolony?
Na szczególne zadowolenie to jeszcze przyjdzie czas w latach przyszłych, natomiast na pewno zrealizowaliśmy kilka takich inwestycji drogowych. To tak naprawdę są w sumie 3 odcinki drogowe, może niewielkie, bo w sumie to jest 2 kilometry, prawie 550 tysięcy w sumie wydane na te odcinki. Można powiedzieć, że jedno z zadań, które też w jakiś sposób mnie osobiście satysfakcjonuje, to jest ułożenie nawierzchni bitumicznej w Grzebsku, to jest na drodze powiatowej. To jeszcze się nie wydarzyło, ale to też jest temat tegoroczny, więc tu wspólnie z powiatem, chociaż no, głównym inwestorem jest powiat, gmina tylko, można powiedzieć, partycypuje w kosztach i będzie ułożona nowa nawierzchnia przez teren zwartej zabudowy w Grzebsku. Realizujemy też jeszcze projekt taki, można powiedzieć, projekt miękki. To jest projekt, który nazywa się Kompetencje i umiejętności drogowskazem do sukcesu w przyszłości. To jest projekt realizowany, to jest projekt edukacyjny realizowany w szkołach. Co prawda teraz jest trochę przerwany, no bo ze względu na te wszystkie tematy związane z pandemią, no to jest przerwany. Wartość projektu ponad 900 tysięcy. Nasz wkład własny to jest tylko 45 tysięcy, więc no tutaj niewspółmiernie wysokie dofinansowanie.
Zdalnie się niestety nie daje tych projektów, prawda? Nie ma chyba pozwolenia
No nie wszystko się da zrobić zdalnie, tak?
na zdalną naukę, bo to są dodatkowe lekcje, prawda, dla uczniów i dodatkowe wyposażenie dla szkoły.
Tak, tak. To są dodatkowe. Oczywiście to projekt obejmuje 175 uczniów i 43 nauczycieli. To są zajęcia rozwijające, to są kółka tematyczne, to są zajęcia z robotyki, z programowania, więc jak najbardziej na czasie w tym momencie.
Czyli mamy drogi, mamy zajęcia szkolne. Brali Państwo też udział w kolejny raz w edycji programu MIAS, Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw. 5 kolejnych sołectw mogło zrealizować wybrane przez siebie inwestycje. Co w tym roku było zrobione?
Bardzo profesjonalnie pani redaktor tytuł zaprezentowała.
Aczkolwiek się zająknęłam przez chwilę i zastanowić musiałam.
Więc jak najbardziej, jeżeli jest możliwość, korzystamy ze środków samorządu województwa mazowieckiego. W tym roku skorzystaliśmy, jeżeli mówimy o miasie typowym, w 5 miejscowościach, to były miejscowości Kobiałki, Długokąty, Kuklin, Pogorzel i Windyki. I tak po kolei w Kobiałkach to była modernizacja świetlicy wiejskiej, W Długokątach było ogrodzenie terenu rekreacyjnego, w Kuklinie również remont ogrodzenia przy terenie rekreacyjno-sportowym, w Pogorzeli zakup i montaż lamp solarnych. 3 obiekty zostały zamontowane w terenach rozproszonej zabudowy i we Windykach remont remizy Ochotniczej Straży Pożarnej, czyli były założone automatyczne drzwi do garażu. No i jeszcze jest jedno zadanie, które też jest w ten sposób związane, bo można powiedzieć, że to są różne konfiguracje tego miasta, bo jeszcze jest tak zwany Mazowiecki Instrument Wsparcia Ochotniczych Straży Pożarnych. To się nazywa Mazowieckie Strażnicy OSP 2020. I tutaj zrealizowaliśmy zadanie w Wieczfni Kościelnej, dotyczyło remontu budynku strażnicy, a konkretnie w zakresie remontu posadzki w boksach garażowych.
Gminy nasze w powiecie mławskim, ale nie tylko, w ogóle gminy w regionie, bardzo chętnie korzystają ze wszystkich programów wsparcia dotyczących straż pożarnych. Przybywa wyremontowanych remiz, przybywa samochodów strażackich. To są potrzebne Pana zdaniem inwestycje?
No bezpieczeństwo jest wszystkim, tak. Więc jak najbardziej potrzebne, jak najbardziej zasadne. Uważam, że należy to w jakiś sposób, zresztą obowiązkiem tak naprawdę samorządu gminnego i wójta jest zapewnienie bezpieczeństwa, zapewnienie również tej sprawności, gotowości bojowej jednostek Ochotniczych Straży Pożarnej.
Nie bez powodu akurat panu zadałam to pytanie o straże pożarne. Są państwo tą gminą na terenie powiatu mławskiego, która wypłaca strażakom ochotnikom jeden z najwyższych ekwiwalentów. I muszę zapytać, bo w programie najbliższej sesji zobaczyłam, że ten temat będzie znowu poruszany. Czy ochotnicy mogą liczyć na jakieś podwyżki, ochotnicy z Wieczfni Kościelnej?
No, temat będzie poruszany, jest w porządku sesji temat związany z ekwiwalentem za udział.
Przypomnijmy, w tamtym roku podnieśli państwo z 13 zł na 17 wynagrodzenie. Nie wiem, czy możemy mówić o wynagrodzeniu, ten ekwiwalent za godzinę pracy strażaka ochotnika. Jaka jest propozycja na ten rok?
Na ten rok propozycja jest następująca, którą chciałbym, żeby co roku była tak realizowana lub też no, w zależności jak będzie się zmieniało najniższe wynagrodzenie za pracę. Więc chciałbym, żeby ten ekwiwalent za udział w akcjach wynosił 18,30 w roku 2021 i jak będzie się dalej zmieniało najniższe wynagrodzenie za godzinę pracy w Polsce, wtedy będziemy i u nas, mam nadzieję, że to weryfikować.
Wróćmy jeszcze na chwilkę do inwestycji, które są dofinansowywane przez Urząd Marszałkowski. Nie tylko strażacy, nie tylko sołectwa, również sportowe obiekty. Udało się Państwu wyremontować ostatnio jeden z najstarszych sportowych obiektów, najstarsze boisko na terenie gminy Wieczfnia. I też zapytam, czy warto inwestować w tego typu rzeczy? Przecież tych boisk jest dosyć dużo, a młodzieży ubywa. Czy warto było wydać te prawie 100 tysięcy na boisko i na nową nawierzchnię?
Tak, była realizowana inwestycja dotycząca modernizacji boiska wielofunkcyjnego w Wieczfni Kościelnej. Już w którymś chyba wcześniejszym wywiadzie mówiłem, że to najstarsze boisko z 2008 roku.
Zapamiętałam.
No właśnie.
Całość inwestycji to prawie 290 tysięcy. 90 tysięcy to są środki samorządu województwa mazowieckiego, więc 200 tysięcy nasze. Oczywiście, że warto inwestować, bo boiska to nie tylko dla młodzieży, której oczywiście jest coraz mniej, no ale też mogą korzystać seniorzy, mogą korzystać osoby w wieku średnim, więc takie boisko jest dla każdego. Jak najbardziej uważam, że powinniśmy inwestować w takie obiekty.
To jest ten czas, kiedy samorządy muszą mieć gotowy projekt budżetu. Domyślam się, że u Państwa prace nad nim też już się zakończyły. Mówiliśmy o tym, że to był trudny rok, że ten mijający. Czy ten przyszły zapowiada się jeszcze gorzej, jak wielu samorządowców deklaruje i przewiduje? Jak ten budżet u Państwa wygląda? Będą w ogóle jakieś inwestycje zaplanowane?
Mogę powiedzieć, że rok 2020 był rokiem trudnym, 2021 zanosi się również na rok trudny. Natomiast no, chcę też powiedzieć o jednej rzeczy, że no, nie mamy wyboru, musimy realizować inwestycje. Jakim kosztem? No to wiadomo, że musimy postarać się o środki. No i to, co w tej chwili chciałem też powiedzieć, to mamy już na przyszłość nakreślony jakiś plan realizacji tych inwestycji. No i też no nie chciałem jeszcze w tym momencie mówić, bo nie wróciła do mnie umowa podpisana. Powiem trochę historii. W 2019 roku we wrześniu złożyliśmy wniosek o dofinansowanie projektu budowy kanalizacji sanitarnej. Projekt nazywał się Budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Wieczfnia Kolonia i Kuklin oraz rozbudowa sieci wodociągowej w miejscowości Wieczfnia Kolonia. I ten projekt nie znalazł się na listach rankingowych, ale jednak się okazało, że warto było czekać. Czekaliśmy praktycznie rok od złożenia wniosku. No i wiadomo, przetargi, różne przesunięcia środków finansowych, ministerstwo, Urząd Marszałkowski i się okazuje, że w poniedziałek podpisałem umowę na dofinansowanie realizacji tego projektu. To jest projekt duży, który jest wartość jego 3 miliony 700 tysięcy złotych, z czego, i tu się powiem, nauczyłem na pamięć, 1 948 516 złotych to kwota dofinansowania. Jest to kwota bardzo duża. To jest kwota, która stanowi praktycznie 64% kosztów kwalifikowalnych, czyli tych wartości netto. No i muszę powiedzieć, że ten projekt częściowo został już rozpoczęty, ponieważ potem jak wniosek miał nie uzyskać tego dofinansowania, a został złożony, można realizować zadanie, więc to część, która dotyczy tej Wieczni Kolonii, czyli tam kawałek wodociągu około 100 metrów i kawałek kanalizacji został zrealizowany. Więc główne uderzenie na przyszły rok to budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Kuklin. Spowoduje to możliwość przyłączenia ponad 100 nieruchomości, więc ścieki będą dopływać do naszej gminnej oczyszczalni, do Wieczni Kolonii. Projekt będziemy realizować 2 lata, więc najprawdopodobniej 30 września 2022 roku miejscowość Kuklin będzie miała dostęp do kanalizacji sanitarnej.
Po zakończeniu tego projektu w jakim stopniu, w jakim procencie gmina Wieczfnia będzie skanalizowana?
No, myślę, że około 40% gminy będzie skanalizowanej. Te najważniejsze miejscowości, może no najważniejsze, te największe miejscowości ze zwartą zabudową będą miały dostęp do kanalizacji sanitarnej.
Docelowo planują Państwo kolejne projekty, kanalizację kolejnych części? Czy na tyle są już rzadko rozrzucone te domy, że raczej będą Państwo na przykład w przydomowe oczyszczalnie inwestować?
To znaczy, to są zadania połączone, bo trzeba realizować projekty w zakresie tej infrastruktury takiej rurociągowej, gdzie inaczej się nie da. No są tereny rozproszonej zabudowy, że trzeba też iść i w przydomowe oczyszczalnie ścieków. Natomiast na chwilę obecną mamy opracowany jeszcze jeden projekt, który dotyczy miejscowości Windyki i Grzybowo. To jest taki no, jeden projekt, natomiast dwie miejscowości. No ale to jeszcze jest, można powiedzieć, jakaś może nie bardzo odległa, ale no przyszłość, bo na dzień dzisiejszy, jeżeli skupimy się na miejscowości Kuklin i trzeba będzie swój wkład własny wyłożyć do tego projektu. Ja wiem, że to nie będzie taka wartość, bo po przetargu mam nadzieję, że się zmniejszy. Natomiast no, tu jest w tym programie jest refundacja, więc no, trzeba wyłożyć załóżmy 3 miliony, żeby uzyskać refundację, więc główne siły, jeżeli chodzi o kanalizację, na najbliższe 2 lata będziemy realizować, jeżeli chodzi o Kuklin. Natomiast no oczywiście do tych dwóch miejscowości też mam jakiś tam pomysł, żeby małymi kroczkami się zbliżać.
Refundacja też jest proporcjonalna, prawda? Też o tym niestety trzeba pamiętać i zmniejsza się, tak, zmniejsza się kwota.
No właśnie, po przetargu się refundacja też może zmniejszyć.
Czego możemy panu życzyć na przyszły rok i gminie Wieczfnia Kościelna?
Ja zawsze na samym początku, jak zostałem wójtem, pierwsze moje takie marzenie to było stabilne prawo. I tego bym sobie życzył, żebyśmy mieli to prawo, które będzie no, obowiązywało przez dłuższy czas, żebyśmy nie budzili się każdego dnia z jakimś innym pomysłem. Nie mówię tutaj o nas, bo my staramy się no, w jakiś sposób być stabilni, natomiast no, czasami jesteśmy jako samorządowcy, mam nadzieję, że moi koledzy, którzy tu ewentualnie po mnie będą występować, też to potwierdzą, że czasami no, z dnia na dzień człowiek się budzi w innej świadomości, w innych przepisach prawnych, a jednak ta stabilizacja nie tylko w samorządzie, ale też i w biznesie ma znaczenie, bo wtedy można sobie długofalowo planować.
Czasy niestabilne, więc nie wiem, czy to jest marzenie, które uda się spełnić, ale tego życzymy. Moim gościem był wójt Wieczfni Kościelnej Mariusz Gębala. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Do usłyszenia, Urszula Adamczyk.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.